Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie odcinek, w którym przygotowałem swój skład, którym już tak naprawdę bardzo mało zmieniam przez te ostatnie dni, więc mógłbym powiedzieć, że jest blisko ostatecznego wyboru. Oczywiście przed startem chciałem podziękować bardzo za subskrypcję, bo pojawiałem się dość sporo. Szczerze, tak jak mówię, spodziewałem się mniej więcej 80 subskrypcji na sam koniec sezonu. Okazuje się, że jedna jest nawet szansa przed startem sezonu. Mega dzięki. Dzięki też za wszystkie łapki w górę. I jeszcze za jedną trzecią rzecz, za watch time, który też mnie mega cieszy. Jeśli chodzi o moją ligę, ci co wiedzą, pewnie się powtarzam, ci co nie wiedzą, mam własną ligę, mamy własną ligę, powiedzmy tak, nazywa się Integracja. Jak widzicie, już jest sporo osób, ponad 30 osób, chyba 31 jak ostatnio liczyłem. Więc zapraszam do niej, jeśli byście chcieli. Jest nagroda, ale to nie jest typowa liga, więc polecam wam zapoznać się z zasadami, żeby potem nie było, że ktoś nie dostał nagrody, bo nie dowiedział się o tych zasadach. Wszystko będzie w opisie. Kod do dołączenia, link do dołączenia i filmik, który się prawdopodobnie nazywa Fantasy Premier League, zasady i nagroda ligi. Ale wszystko będzie podpięte w opisie. Tam zapraszam, żebyście się dowiedzieli, żeby potem nie było jakichś zgrzytów. A warto znać te zasady przed startem. I tak mówię, jestem mega zaskoczony, szczerze. Nie spodziewałem się, że w ogóle 10 osób wejdzie. Tym bardziej, że zasady nie były łatwe. A wchodzi 30, to jest masakryczny dla mnie wynik. No dobra, przejdźmy sobie na spokojnie już do mojego składu. Który praktycznie wygląda ostatecznie. Oczywiście możecie szybko zobaczyć. Przejdziemy sobie najpierw na transfery, żebyście widzieli, kto ile kosztuje i dlaczego kogo biorę. Standardowo zaczniemy od bramki. Zaczniemy od bramki tej mniej interesującej, czyli za 4-0. Czy to jest drugi bramkarz Wilków na ten moment? Nie. Kompletnie nie wiem, kogo nadal wybrać bramkarza za 4-0. Po prostu ja nazywam to slotem za 4-0, a kogo wybiorę, kompletnie nie wiem. Dlaczego? No, Turner nie ma sensu, bo Turner z tego co widzę składu nie ma i ma 21% posiadania. To oznacza, że jeżeli weźmiemy go na początek, ludzie zaczną go sprzedawać, bo okaże się, że nie ma pierwszego składu, szybko jego cena spadnie, więc nieraz na Twitterze, tak Xie czytałem, że no, taka opinia, że to jest najgorszy wybór bramkarza na drugi slot, można spaść szybko z ceny. Fabiański też nie wygląda, żeby miał pierwszy skład, raczej tu Areola, a 12% też może szybko paść.
No i potem już raczej mało procentowej, raczej bawić się w spekulacje, kto może szybciej wygryźć kogoś, albo ktoś, kto może stracić skład i ten drugi bramkarz może wygrać, albo na przykład ktoś ma mało bramkarzy w razie kontuzji wiemy, mamy pewność, który bramkarz zagra. Bardziej tak kombinację niż jakokolwiek inaczej. Więc jeszcze będę myślał i myślałem chwilę. Tam nie jestem przekonany do żadnego z tych bramkarzy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na sam koniec, ale ma bardzo małe znaczenie. To jest bramkarz za 4-0, który ma być jak najtańszy, z jakimiś tam szansami na grę, raczej małymi. No i mój główny bramkarz, czyli Sels. Ok, wiem, że pewnie najbardziej popularny będzie Henderson. No nie wiem, Raya, ale Henderson jest na czwartym miejscu. Wydaje mi się, że to jest taki najbardziej inaczej. Najbardziej popularny na 4,5 jest Henderson. Nie dziwię się. Pewnie sam bym blisko był kliknięcia, ale zaryzykuję sobie Selsem. Powinien mieć pewny skład. Ma praktycznie już wszystko w sparingach. I ma fajny kalendarz na początku. Bournemouth, Southampton, Wilki. Liverpool ciężko, ale potem jest Brighton, Fulham. I tak naprawdę do dziewiątej kolejki ten kalendarz nie jest zły. Podejrzewam, że koło dziewiątej kolejki już ta dzika karta będzie użyta wcześniej, albo około tej dziewiątej kolejki. Tak bym obstawiał mniej więcej. Więc Sels będzie testem do pierwszej tej dzikiej karty. Nie wiem, co wcześniej powiedziałem. Mam nadzieję, że powiedziałem dziką kartę, a nie dziką kolejkę czy coś takiego. Ale chodziło o kartę i myślę, że trzy pierwsze mecze są spoko. W razie jakby ta dzika karta poleciała mega wcześnie, czy cokolwiek. Więc przy Selsie się nie boję. Trochę ryzykuję. To jest do 4,5. Może się uda. Może zawiedzie, ale kalendarz. No i co fajne, posiadanie 1%, więc mamy jakąś fajną różnicę. Fajnie mieć różnicę w składzie. Jak po prostu. Jeśli chodzi o obronę, no to pas nie będziemy mówić. Za 4-0 chcę grającego obrońcę. Zastanawiam się jeszcze, Faes mocny wybór, ale jeszcze zastanawiam się mocno nad Johnsonem. Johnson ma o wiele gorszy początek kalendarza, ale raczej ani tego, ani tego na początek nie biorę, więc tu będę się zastanawiał, czy zainwestuję sobie w Johnsona, czy w Fasa. Na dzisiaj mam Fas, ale to ma małe znaczenie, bo no powiedzmy sobie szczerze, to jest obrońca na ławkę, w razie czego ma zagrać po prostu. Jeśli chodzi już o taką regularną obronę, którą będę chciał wystawiać i mógł rotować na ten moment, mam czterech obrońców. Jest to pierwszy Quansah, który wszedł u mnie za Casha z dwóch prostych przyczyn. Po pierwsze, wydaje się najpewniejszym kumplem w obronie, że tak powiedzmy, partnerem Van Dijk'a w Liverpoolu. Ale że weźmiemy sobie Liverpool, no to tutaj cena 7 Trent, Van Dijk 6, Robertson 6 i dopiero Quansah 4,5. Jak to wygląda? Oczywiście Trent czy Robertson grający mają o wiele większe szanse na punkty, ale wchodząc w obronę Liverpool za 4,5, tym bardziej, że moi najdroższy obrońca za 4,5, ciężko mnie klikać. Dwa pierwsze mecze spoko, a jak sobie klikniemy takiego Casha, którego miałem, który w teorii potencjał na punkty ma większe, co by nie mówić. Tak, pierwszy ma West Ham. Uważam, że tutaj dwójka na pewno nie powinna być, trójka myślę, że byłoby bardziej adekwatnie. No i potem Arsenal. Więc jeżeli na przykład Konate miałby wygryźć Quansaha w późniejszym etapie, a Cash by miał pewny skład, to nie wykluczam w trzeciej kolejce podmianki, kiedy Quansah ma United, a Matthew Cash ma na przykład Lisy. I taka podmianka w trzeciej kolejce, why not? Cash potem zaczyna bardzo fajny kalendarz, czyli Lisy, Everton, Wilki, Ipswich. Wydaje się spoko kalendarz. Taka podmianka w trzeciej kolejce. Why not? Tylko i oprócz tego, jak mówię, Quansah wydaje się na dzień dzisiejszy być dość mocno pewnym zawodnikiem do składu, a Cash zawsze tam może jakiś lewy obrońca zacznie grać na prawej stronie. Nie wiadomo, wątpię. Myślę, że Cash ma pierwszy skład, ale przy gorszym kalendarzu wolę Quansah. Kolejny Martinez za 4,5. No wydaje mi się, że powinien mieć pewny skład w United. Jak wejdziemy sobie w United w obronę, no Shaw znowu kontuzja. Ten Joro, nie wiem czego się tak czyta. Mówmy Leny, będzie łatwiej. Kontuzja. Czy tu będzie... Widzę, że Wan Bissaka już przyszedł do West Hamu. Widzę, że Mazraouiego już dali. Ciekawe. Ale wydaje mi się, że Martinez powinien mieć pewny skład. Taki najbardziej... Wydaje mi się, jak są wszyscy zdrowi obrońcy, to jest taki obrońca z automatu do pierwszego składu. Przynajmniej myślę na teraz, na początek sezonu, tym bardziej, że Maguire się świeci i tak dalej. Przy nowych transferach De Ligt, ok, na przykład jest nowym transferem, czy zagra od razu? Tego nie wiem. Na dzień dzisiejszy Martinez wydaje mi się pewniejszy składu i raczej z nim zacznę. No może czegokolwiek się wcześniej dowiem o jakiejś kontuzji, bądź o czymkolwiek po prostu innym. Jak słyszycie klawiaturę, po prostu się czasami chcę potwierdzić na drugim monitorze coś, żeby potem nie powiedzieć jakiejś gafy. No ale kolejnym jest Dan Burn.
No Dan Burn wydaje mi się też taki niby pewny, ale nie w 100%. Co to znaczy? A jak sobie przejdziemy do Newcastle. Ogólnie uważam, że Dan Burn po pierwsze, nie wiem, czy można powiedzieć ulubieńcem Howe'a, ale na pewno Howe lubi go wykorzystywać. A jeżeli Dan Burn ma pewny skład, to oprócz tego, że kosztuje 4,5, jest fajną ciekawostką, że po prostu jest dość wysoki i te po prostu uderzenia głową przy stałych fragmentach gry mogą być jego mocną stroną. Więc Dan Burn, czy wydaje się pewny? No tam Livramento wchodzi, tam Lewis Hall wchodzi, ok, pojawiają się różne inne opcje, ale na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że Dan Burn, no jak widać 18%, powinien być pewny skład, co by tu nie mówić. Widzę się świeci, nie wiem, na ile to jest pewna lub niepewna informacja tutaj w fantasy. No, ale Dan Burn oprócz tego, on może grać na boku obrony, może grać na środku, wydaje mi się na tyle elastyczny, że powinien gdzieś grać. I raczej go tutaj zostawię. Jakby nie wiem, jakbym miał pewność, że Livramento albo Hall będą grać, to wymiana Burna na jednego z nich też nie będzie dla mnie problemem, ale tutaj jest na dzień dzisiejszy Burn. No i moim piątym, ostatnim obrońcą, a czwartym do rotacji jest Miki. Powiem pewny skład chyba. Okej, czy tam powinna się zmienić jakoś obrona Spurs? Wydaje mi się, że nie. Chyba nawet nikt nie przyszedł. Czyli Pedro Porro, Miki, Romero i Udogie. To powinna być czwórka dość mocno stabilna. Romero świetnie z Mikim się dogrywają, gdzie Romero może porównać Romero z Mikim takim fifowym trochę logiką, może fifową logiką, że Romero ma dużo obrony, dużo fizyczności, jest wolny, potrafi się ustawić, potrafi wyblokować, a Miki nadrabia tą szybkością, tym cofnięciem się. Oczywiście w obronie też gra dobrze, no ale jest najtańszy, więc okej. On miał 3 gole aż, więc fajnie. Może coś dołożyć, ale do 4,5 wystarczy mi to, że może złapać CS-a. Największy minus tej obrony? Brak obrońcy premium. Jakiego obrońcy premium bym najbardziej chciał? No nie Salibę. Guardiola chyba na dzień dzisiejszy też nie. Najbardziej będzie mi brakować Gabriela. Chciałbym po prostu sobie kliknąć Gabriela, ale to jest grubo. No, 1,5 miliona musiałem znaleźć przynajmniej. No ciężko, ciężko. Na dzień dzisiejszy raczej zostanę w taniej obronie, a wszystko pójdę w pomoc i w atak. I mam nadzieję, że taki Dan Burn, taki Miki, Martinez czy Quansah nie będą bardzo odstawać od Pedro Porro, Guardiola czy Gabriela, bo czy odstawać to wiem, że będą, albo po prostu w dłuższej perspektywie będą odstawać. Mam nadzieję, że albo nie za szybko, czyli na przykład zanim zrobię dziką kartę lub zrobię większe zmiany, moja obrona da mi na tyle punktów, że nie będę jakoś mega z tyłu nad prawym obrońcami, No albo ten mega pozytywny scenariusz, że nie wiem, pierwsze 3, 4, 5 kolejek właśnie taki Quansah będzie miał więcej punktów niż Trent, czy taki Miki niż Pedro Porro. Mała szansa, ale w tych trzech, na przykład czterech kolejkach szansa na takie coś jest. Jeśli chodzi o pomoc. Zacznijmy od tych najpewniejszych, bo raczej tu nie trzeba myśleć. Salah, idę w Salaha. Czy o czymś tu można mówić? No, raczej nie. Idę w Sakę. Przy Sace jedynie co mogę się zatrzymać, bo powiedzieć między Odegaardem a Saką, bo tutaj jest wybór, ale bardzo trafnie pokazują to zdobyte punkty w poprzednim sezonie. Mianowicie Saka 226, Odegaard 186. Dokładnie 40 punktów różnicy, w tym 1,5 miliona różnicy w cenie. I to mi wystarczy. Saka powinien wykonywać karne. Saka jest droższy, ale daje więcej punktów. Czyli proste. Jeśli chcę mieć więcej punktów z Arsenalu, kupuję Sakę. Chcę mniej Odegaarda, ale wtedy na przykład mogę na przykład mieć Odegaarda i na przykład takiego Gabriela zamiast na przykład Martineza, podając przykład. Na dzień dzisiejszy i wolę, ryzykuję, pójdę w ten 4 opcje, które mogą dać grube punkty. Dwie z nich to właśnie Salah i Saka. Nie chcę za bardzo Odegaarda, plus do tego Odegaard to jednak jest ofensywny pomocnik, co za tym idzie. Nie musi powtórzyć tak dobrego sezonu jak ostatnio. A Saka jest jakby, no jak widzimy, praktycznie identyczne dwa sezony. Okej, Odegaard też miał podobne sezony. Miał 22-23 miał więcej goli. Ale wydaje mi się, że szansa na powtórzenie na przykład trzeciego sezonu Saka ma większe niż Odegaard. Dlatego wolę zaryzykować Saką, a nie liczyć na to, że Odegaard powtórzy kolejny raz taki sam dobry sezon. Po prostu, bo to jest SPO zawodnik, czyli ten środkowy ofensywny pomocnik, a Saka jest pewnym skrzydłowym, który ma pewne gole. No. Od 3 sezonów nie szedł poniżej 10, a Odegaard dopiero od 2 sezonów tak mocno punktuje. Więc przy tym zostaje, że chcę mieć Sakę. No i tutaj trzech pomocników, którzy już dość dużo tutaj, może zaskoczenie, może nie. Pierwszym zaskoczeniem, moją różnicą jest Johnson, posiadanie 1%. Jak oglądaliście jeden z moich odcinków, to pewnie wiecie, że ja go lubię mocno pchać do składów. Chcę w niego inwestować, chciałem w niego zaryzykować i do tego mam na niego fajny też plan. Więc na dzień dzisiejszy on zostaje. Boję się trochę o skład. Kulusevski gra ostatnio dobrze na dziewiątce. Przyszedł Solanki, więc może tak ze Solanki przesunie Kulusevskiego, Kulusevski może wejść na Johnsona. Lewa strona wydaje mi się jest nie do ruszenia, jeżeli chodzi o Sona. Czy Kulusevski wyrzuci Johnsona albo wyrzuci Maddisona?
Jest szansa, że bardziej Johnsona niż Maddisona wyrzuci, bo Kulusevski może iść na SPO albo właśnie taką prawą stronę. Zobaczymy, chciałbym, żeby Johnson grał. Jeżeli nie, pewnie oczywiście będę szukał kogoś za 6,5 innego. Na dzień dzisiejszy jednak tego Johnsona sobie zostawiam. Nie wiem, co chciałem kliknąć Spurs, nie wiem, czemu wam tak pokazałem. Plus do tego ma 1% posiadania, bo chciałem wam kliknąć kogoś innego. Mianowicie Chelsea. Jeżeli przy Johnsonie ciągle mam wątpliwości jeszcze o ten skład. Jakbym był pewny składu, to bym tak zostawiam i się nie martwię. Jeżeli nie mam tego pewnego składu, będę kombinował. Albo na przykład zaryzykuję go zostawię. No to taką alternatywą zauważyłem, że Johnson ma dwie pierwsze kolejki fajne, trzecią, czwartą słabo, więc trzymam go przez dwie pierwsze kolejki, załóżmy, że gra, a przez kolejkę trzecią i od kolejki trzeciej kupuję takiego Nkunku. Cena taka sama? Oczywiście, ktoś może podrożyć, ktoś spaść ceny. Wiadomo, jak Nkunku ludzie go nie kupują w pierwszej kolejce, to w drugiej może mieć o wiele większe posiadanie. Jestem tak jakby świadom tego, że może podrożeć. Wtedy może będziemy kombinować. Ale na dzień dzisiejszy widzę coś takiego, że właśnie sprzedaję Johnsona przed od kolejki, znaczy po kolejce drugiej kupuję na przykład Nkunku. Tak bym to w teorii trochę planował. Czy wyjdzie? Nie wiem. A może Pedro Neto zaskoczy i Pedro Neto będzie miał pewny skład. Jeżeli tak, też nie wykluczam takiego Pedro Neto sobie kupić za Johnsona, ale na dzień dzisiejszy taki mam plan właśnie na tego zawodnika. Jeżeli wszystko to, co sobie ułożyłem w głowie, się sprawdzi. Kolejnym takim bardziej pewnym, który częściej będzie rotować, pewnie jest Semenyo. Jeżeli na dzień dzisiejszy Solanke odszedł, Semenyo pewnie będzie grał wyżej. Czy na długo? No podejrzewam, że kogoś tam sprowadzą, nawet powinni kogoś sprowadzić. Chyba że Unal widzimy, że ma kontuzję nie wiadomo na jak długo. No a Semenyo, Kulusevski będzie więcej punktów będzie robił, Tavernier, Sinisterra może częściej grać, ale wydaje mi się, że Semenyo po prostu będzie grał jako ta dziewiątka. No i to jest klasyczne. Możemy mieć dziewiątkę, która kosztuje 5,5, która gra w Bournemouth jako pierwszy wybór, więc nie wiem, czy będzie miał karne, czy to Kulusevski nie będzie miał karnych, bo chyba strzelał w sezonie. Jeżeli tak, ok, trochę boli. Też bez przesady. I tak, wydaje mi się, że za tą cenę, no Solanki kosztują 7,5, więc tu jest 2 miliony taniej za podstawowego obrońcę, ok, gorsza jakość zawodnika, ale niech da podobną ilość goli, połowę tych goli, będę zadowolony. Wydaje mi się za tą cenę, tym bardziej, że to jest pomocnik. Pamiętajmy, że to jest pomocnik, który będzie grał w napadzie. I oczywiście przy kupnie jakiegoś napastnika Bournemouth prawdopodobnie Semenyo zejdzie z pozycją.
Wątpię, żeby grali na dwóch jakoś, jakieś na przykład 4-4-2, coś koło tego. A jeżeli tak, też będzie fajnie. Więc Semenyo wydaje mi się takim pewnym, fajnym zawodnikiem do składu. Tym bardziej, że cena jest naprawdę fajna. No i za piątkę dzisiaj jest Rogers. Jeszcze dzisiaj to był Bob, ale Bob złapał kontuzję, prawdopodobnie wykluczę go na dłużej. Nic oficjalnego nie ma, ale są dość sprawdzone źródła, że no ten Bob jedną tą kontuzję ma. Na jak długo? Nie wiadomo. Na pewno jako fan City mocno ubolewam. Jeśli chodzi o innego midlanera, jeśli chodzi za 5, to klikam procent posiadania. Ciężko był wybór. Mings jest wyborem za 4,5, jeżeli chciałbym na przykład pójść w dłuższego obrońcę. Czyli na przykład mieć obrońcę za 5, wymienić jednego z tych za 4,5, bądź po prostu sprzedać Fasa i na przykład kupić 5 obrońców i mieć większą szansę na rotację, ale wtedy mniejszą szansę na jakby pewniejsze rotacje pomocnikami. Na dzień dzisiejszy zostałem z Rogersem, ale przy Rogersie i Johnsonie będę zastanawiał się tak naprawdę do ostatniej minuty. Bardzo, bardzo w skrócie mogę powiedzieć, Rogers wydaje się najlepszym zawodnikiem za 5-0, jeśli chodzi o szansę na punkty. Nie wiadomo jak z minutami, to jedynie no bo jest Bailey, Buendia wrócił, Ramsey tam jest, więc no Watkins, Duran chyba ciągle jest, Archer nawet jest, więc no Rogers będzie musiał tam mocno kombinować, jeżeli chodzi o skład. Wydaje mi się też fajnym Carvalho, tylko że on jeszcze nie zagrał nawet minuty w Brentford, więc tutaj znak zapytania, ale taki zawodnik wydaje się też fajny za piątkę. Nie wiem, czy po prostu, no boję się zaryzykować od początku. A jakbym chciał pewniejszego niż Rogersa, myślę, że to Onana. To jest pewniejszy skład, ale na dzień dzisiejszy chyba ryzykuję bardziej Rogersem po prostu. No i na przykład jeśli Rogers będzie grał mało minut, to może by i na przykład Nkunku zdrożeje, a będę chciał sprzedać Johnsona, to tak myślę, że po drugiej kolejce będę miał free transfery 2. Sprzedać Rogersa, sprzedać Johnsona, kupić tutaj Nkunku, a na przykład za Rogersa jakiegoś zawodnika za 4,5 albo za 4,6, bo ktoś podrożeje i będzie ciekawym wyborem. Też jest z nim plan, więc jakoś na dłuższą metę mnie to nie będzie bolało. Jeśli chodzi o atak, no przy Haalandzie nie ma co mówić, gram z Haalandem. I jeśli chodzi o Watkinsa, gram z Watkinsem, nie z Isakiem. Tutaj był ciężki, no ciężki wybór, inaczej. Najbardziej ubolewał chyba ze wszystkich teamów właśnie, że nie mam nikogo z ofensywy Newcastle, ale nie mam jak. Żeby mieć ofensywę Newcastle, musiałbym taką, myślę, że najbardziej adekwatną, albo najlepszą, poza Isakiem, no bo Isaka, żeby mieć, to muszę sprzedać po prostu Watkinsa.
No i wtedy jeszcze mam pół miliona dodatkowo, więc tutaj wygląda fajnie. Ale tego Watkinsa chcę. Watkinsa chcę, bo no, to był najlepszy napastnik poprzedniego sezonu. Kalendarz ma nie najgorszy, jeżeli chodzi o strzelanie goli. Jeśli Douglas Luiz odszedł, jest spora szansa, że ten Watkins będzie miał karne. A jeżeli będzie miał karne dla mnie, to już jest must have wtedy trochę. No i potem się pojawia pytanie, kto z Newcastle jak nie Isak. No chyba drugi wybór najczęściej to jest Gordon, ale 7,5. Najbliżej musiałem sprzedać Johnsona. I to wtedy wygląda tak. Albo sprzedaję Semenyo, kupuję takiego Wingsa za 4,5. Wtedy dokładam do Johnsona za Gordona, ale to mi mocno osłabia rotację w pomocy. Tak naprawdę nie grałbym Wingsem za bardzo, nie grałbym Fasem za bardzo, praktycznie w ogóle. No i zostaje mi Rogers, który na dziś jeszcze nie jest pewny, więc z pomocy miałbym tylko jedną rotację. No i jeśli chodzi o obrońców, też jedną rotację, tak? Bo napastnikami będę chciał grać ciągle, Salahem, Saką ciągle, no jak Johnson czy Gordon też bym chciał ciągle grać, więc te rotacje będą no kiepsko, no tym bardziej, że wolę grać czterema pomocnikami, więc musiałem tym Rogersem grać praktycznie zawsze i zastanawiać się tylko między obrońcami. Więc mocno przeszkadza mi to rotacyjnie, więc na dzień dzisiejszy wybrałem większą rotację i nie widzi mi się to. Inna sytuacja, ale to znowu mi zmniejsza rotację, typu kolejny obrońca za 4-0 i zmniejszam rotację przy obrońcach i na przykład właśnie Rogers za Wingsa i wtedy nie mam w ogóle rotacji, bo mam dwóch obrońców za 4 i pomocnika za 4,5, ale mam Gordona i Semenyo. I gram klasycznie w każdym meczu praktycznie to samo, czyli trójką moich napastników, czwórką pomocników z Saka, Salah, Johnson, znaczy tu był Gordon i Semenyo, no i na przykład trzema obrońcami, czyli na przykład zostawię sobie Quansaha, Berna, Mikiego, a Martineza sprzedaję, więc i gram stałą jedenastką bez ruszenia, bo tu miałem na przykład Johnsona, nie chcę za bardzo grać, Fasem nie chcę i Wingsa na przykład też nie chcę, więc mam skład, który trzymam żelazną jedenastkę i nic nie zmieniam co kolejkę, tak naprawdę tylko kapitana, może. Ale na dzisiejszy przez to nie mam Gordona. Jedynie mógłbym się zastanawiać tak, bez większych, że tak powiem, różnic w składzie, to Bruno Guimaraes. Wydaje mi się taką trzecią najlepszą opcją, znaczy trzecią najlepszą, wydaje mi się Barnes. Jeżeli miałem pewne minuty Barnesa, to może bym się na niego zdecydował zamiast Johnsona, ale to musiałbym jeszcze więcej, że tak sobie przeanalizować, ile minut dostaje, co i jak. Coś poczytać, może Hał coś więcej powie. Na dzień dzisiejszy to jest ryzyko jak z Johnsonem. To wolę Johnsona zaryzykować niż Barnesa, ale przy Barnesie, jeśli bym pewny składem, nie płakałbym zmieniać Johnsona na Barnesa. Bruno Guimaraes wydaje mi się trochę gorszy, no bo to jest taki już jednak środkowy pomocnik.
Mniej ofensywny, no a Gordon najlepszy, ale to tak mówię, ciężko. No i o Watkinsie mówiłem i ostatni Wood, którego też trzymałem przez całą kolejkę. Znaczy przez całe wszystkie kombinowania zawsze miałem Wooda w składzie. Chyba na początku że Pedro, ale szybko to zmieniłem. Wood ma formę. Powinien mieć chyba pierwszy skład, tak się przynajmniej wydaje. Mam nadzieję, bo jak nie, to mi mocno zepsuje. Bo tutaj mogłem pójść sobie w tańszego napastnika, właśnie jak że Pedro. I wtedy serio bawić się w tego Gordona. No bo za 5,5 to że Pedro wydaje się najlepiej. Awansuje pół miliona więcej, więc tutaj mógłbym serio bardziej bawić się w tego Gordona czy kogokolwiek innego. Ale dzień dzisiejszy chcę mieć Wooda. Jest forma, jest fajny kalendarz. Nie wierzę, żeby Nottingham Forest wywalczyło jakiś top 10, ale myślę, że też nie spadnie w tym sezonie, dlatego ryzykuję. Jest kalendarz. Uważam, że delikatnie mogą zaskoczyć. Zaskoczyć, czyli na przykład nie mieć miejsca, nie wiem, 15 w dół, tylko na przykład 14, 13 na przykład. No i taki Wood z Selsem mogą mi się tutaj mocno przydać. Tak wygląda moja jedenastka. Tak wyglądają moje zagwozdki do tej, nie, przepraszam, nie jedenastki, tylko piętnastki. Jeżeli składu nie zmienię, pierwszą kolejkę wychodzę tak. Czyli najpierw ławka FAS, wiadomo, z automatu poszedł ławka. Przy Martinezie się zastanawiam, bo mam czterech obrońców, których chętnie wystawię, czyli Quansaha, Berna i Mikiego. To ta trójka, którą wystawiłem, ma lepsze niż Martinez? Każdy gra z Beniaminkiem. Więc to jest przewaga. Semenyo chętnie bym wystawił, ale mam Selsa. Więc jak na początku zastanawiałem się, jak wpuścić Semenyo do składu, tak przeciwko Selsowi nie wiem, czy chcę. Choć ten Rodgers mi się średnio podoba przeciwko West Hamowi. No jeżeli chodzi o pomoc, no to jak mam Johnsona, to gram, Salahem wiadomo, Saką wiadomo. Ten Rodgers, jak wspomniałem, nie wiem. Wolałbym Semenyo, ale ten Sels wtedy boli, że go mam. No i Haaland, Watkins, Wood to grałem w każdym meczu, potem ich biorę, żeby na dzień dzisiejszy grali we wszystkim. A takiego Wooda tak naprawdę pewnie będę trzymał to około szóstej kolejki, dziewiątej maksymalnie. I pewnie pożegnam się do końca sezonu. Jest spore prawdopodobieństwo. Ale dzisiaj tak wygląda kapitan Salah. Kto na wice? No na pewno nie Sels. Ech, kto na wice? Chyba Haaland. Ja będę się zastanawiał. Takie no-brainy. Padł. A Haaland pewnie dopiero kapitan drugiej kolejce. Tak by to wyglądało, jakbym nic nie zmieniał. Czy jest szansa na zmiany? Tak jak wspomniałem, jest. Czy jest to dramatyczne? Wydaje mi się, że nie, bo mam pewnie zawodników, których nie chcę ruszyć w ogóle, czyli Watkins, Haaland, Salah i Saka. No i na dzień dzisiejszy Wood. Ale jeżeli chodzi o tą czwórkę, czyli chodzi Watkins, Saka, Salah i Haaland, mega drodzy i koło nich dopiero buduję skład, więc Obrońcy, pomocnika kolejnego będzie ciężko złapać droższego. Wood na dzień dzisiejszy też jest nie do ruszenia tak naprawdę, więc Semenia wydaje mi się, że też nie za tą cenę chcę mieć Semenia, więc w tym składzie jak się coś zmieni, to nie będzie drama. To bardziej kosmetyczne zmiany, czy na przykład Johnsona na, nie wiem, Barnesa, czy coś takiego, bez jakichś chyba większych niespodzianek. Chociaż coś tam jeszcze liczę czasami, że coś pozmienia. Najbardziej boję się tej obrony. Że obrony za po 4,5. Ale mam nadzieję, że sezon będzie w porządku. No i co? Dzięki za ten odcinek i widzimy się tak naprawdę już w pierwszym podsumowanku w następnym odcinku. A za dziś wielkie dzięki, do zobaczenia do następnego.